Na pierwszej lekcji w roku szkolnym było lepienie z plasteliny i wszyscy mniej lub bardziej zdolni różne cudeńka z niej lepili. Witek ulepił śliczne grzybki, Joasia gniazdo z jajeczkami. Chłopcy pod oknem się trudzili nad autem i samolotami. A ja poczułam, że muszę ulepić brzuszek, tułów i nogi, oczka i duży nos i uszy. I ludzik wyszedł mi wesoły. <laughs> Oto jest Plastuś, malutka pocieszka, co w piórniku bardzo lubi mieszkać. I każdemu życzy jak najlepiej, kto go tylko potrafi ulepić. <laughs> Plastuś.
Odwiedziny krasnoludka. Idzie Plastuś przez ogródek, patrzy, w krzaczkach krasnoludek, więc się przywitali grzecznie, uściskali się serdecznie.
Chcę cię poznać.
Rzekł krasnalek.
A to świetnie, doskonale.
Jestem z lasu krasnoludek. Słyszałem, że masz ogródek, a w nim kwiatki i rabatki, i rzodkiewki, i sałatki.
Wszystko ci pokazać muszę i przedstawię cię ropuszę.
Krzyknął Plastuś zachwycony i powiódł go na zagony.
O, marchewka czerwona, o zielony groszek.
Jedz, koleżko krasnoludku, jedz, bardzo cię proszę.
Krasnalek chce zerwać strączek, już chwyta go do rączek, a strączek hyc! Jak nie skoczy, aż krasnalek się zatoczył. Siadł na trawie przestraszony, tak się zląkł żabki zielonej, a potem poszli nad basen, basen z pudełka po szprotach. Rosły tam bujne paprocie i pływała rybka złota. Nad basenem pod paprotką siedziała ciocia Ropucha, uśmiechnęła się więc słodko.
Kwak, kwak.
Od ucha do ucha, a krasnalek szastnął nogą, zamaszyście się ukłonił.
To jest ciocia Brodawkiewicz, co nam ogródeczka broni.
Miło poznać mi krasnala, pocieszna figurka taka, ale niech mnie mija z dala, bo go wezmę za ślimaka.
No i co się wtedy stanie?
Cóż, połknę go na śniadanie, że i kaptur nie zostanie. Ja się bardzo tego wstydzę, alem stara, nie dowidzę.
Więc krasnalek się pożegnał, mówiąc, że już nie ma czasu. Dostał kwiatków i rzodkiewek i Plastusia zaprosił do lasu. W lesie. Zaprosił Plastusia krasnalek do lasu. Sam po niego przyszedł, choć mało miał czasu. Plastuś nie był jeszcze w lesie, chociaż ten las niedaleko, zaraz za zieloną łąką i za niebieściuchną rzeką. Ten las sadziła Tosia i Jacek. Suchą gałązkę brali i mocno ją zasadzali w gliniany placek. Przeróżne drzewa tam rosły, brzozy, dęby, lipy, sosny, a na drzewach oczywiście rosły bibułkowe liście. A na tych zielonych drzewach dużo ptaków ślicznie śpiewa. Drozdy i mysikróliki, sójki, dudki, kowaliki i calutki dzień dzięcioł kuje w pień. Hej, hej, w lesie dziwy, cuda, skacze wiewióreczka ruda i sarenka się przemyka gąszczem leśnym do strumyka. Idzie Plastuś za krasnalem.
W lesie żyje się wspaniale.
Nagle wrzasnął przerażony.
Jakiś potwór najeżony.
Ależ Plastusiu,
Szepnął krasnalek.
już dzieci znają go doskonale. To nasz przyjaciel dobry, czy wiesz?
Jak się nazywasz, mój drogi?
Jeż.
Więc Plastuś skłonił się jak należy, a jeż się jeszcze bardziej najeżył. Tak wędrowali zielonym borem, sama ich wiodła wąziutka ścieżka, aż zaszli tam, gdzie pod muchomorem w prześlicznym domku krasnalek mieszkał.
W gościnie u Krasnala. Krasnal, znany z gościnności, do stołu Plastusia prosi.
Patrz, Plastusiu, grzyb lisiczka, świetna żółta to miedniczka. Umyj rączki, trud niewielki, dam ci rosy trzy kropelki, ręcznik z pajęczyny tkanej, wytrzyj ręce i siadamy.
Już po lesie wieść się niesie.
Hej, stoliczku, nakryjże się, łapu capu, fiki miki, już na stole smakołyki.
Na stoliczku serowiatki, krem z borówek, z róży płatki, soczek z malin, z macierzanki, pysznych grzybków, cztery wianki, smażone w cukrze jagody, orzeszki z leśnej leszczyny, na patyczkach leśne lody i marmolatki z jeżyny. Radość im błyszczała z oczek, kiedy łupinką z orzecha pili malinowy soczek, bo też to była uciecha. No, a zaraz po obiedzie u krasnali i u dzieci musi być godzina ciszy, więc śpią w hamakach z pajęczych sieci. Cichosza! Nikt nic nie słyszy. A leśny wietrzyk gałęzie huśtał, buj, buj. Kołysał do snu Plastusia. A kiedy wreszcie z tej drzemki wstali, to bardzo czule się pożegnali. Trudno, z wycieczki trzeba powracać do Plastusiowa. Czeka tam praca.
Drodzy widzowie, teraz pokażemy Wam, jak stworzyć postacie potrzebne nam do bajki. Będziemy potrzebowali kartek, nożyczek, czegoś do pisania, patyczków oraz taśmy klejącej. Zabieramy się za rysowanie postaci. My akurat narysujemy postacie z naszej bajki, ale mogą to być jakiekolwiek wymyślone przez Was postacie. Jak widzicie, my zaczynamy od Plastusia.
Zaraz po nim jego dobry kolega Krasnal. Jak widzieliście, w Plastusiowie przeżyli wspólnie wiele przygód. Plastusiowego ogródka pilnowała ciocia Brodawkiewicz. Oto ona. Narysujemy też jednego z mieszkańców lasu. Jak myślicie, kto to będzie? Tak jest. Przywitajcie się z wiewiórką. Wszystko już narysowane, teraz czas wyciąć nasze postacie. Do tego przydadzą nam się nożyczki i prawdopodobnie pomoc rodziców. Plastuś, Krasnal, żaba i wiewiórka. Teraz musimy ożywić nasze postacie. Potrzebujemy patyczków, nożyczek i taśmy klejącej. Patyczki mogą być różnej długości.
Jak widzicie, przykładamy patyczek do naszej postaci i przyklejamy za pomocą taśmy klejącej na środku. Dzięki temu będziemy mogli animować naszymi postaciami. Wszystko gotowe. Mam nadzieję, że Wam też się udało, a teraz pokażemy Wam, jak stworzyć domowy teatr cienia. My do stworzenia naszego teatru użyliśmy dużej ramy na zdjęcia, na którą nakleiliśmy dużą białą kartkę. Całość wyciemniliśmy kocem. Trzeba wejść do środka, umieścić źródło światła przed sobą i zaczynamy. Tak to właśnie wygląda. Ale jeżeli nie macie takich rzeczy w swoim domu, nie martwcie się, pokażemy Wam, jak stworzyć teatr cienia z kartonu. Potrzebujemy jakikolwiek karton, białą kartkę, nożyczki bądź nożyk do cięcia i taśmę klejącą. Zaczynamy od wycięcia otworu w kartonie, pozostawiając około 2 cm miejsca od brzegów. Gotowe. W bocznych częściach kartonu wycinamy otwory na ręce. Kolejna rzecz za nami. Otwory powinny być takiej wielkości, abyśmy mogli swobodnie wsadzić w nie ręce. Jeśli karton Wam się rozpada, wzmocnijcie go taśmą. Z tyłu kartonu wycinamy otwór na źródło światła. Zamiast lampki możecie użyć latarki. Jak widzieliśmy, lampka się mieści. A teraz czas na nasz ekran. Do tego przyda nam się wcześniej przygotowana biała kartka. Przyklejamy i gotowe. Teraz sprawdźmy, jak to działa. Ekran jest, światło włączone, a gdzie są nasze postacie? O, jest i Plastuś. Z nim jego kolega Krasnal. A jacy są bohaterowie waszych bajek? Wysyłajcie zdjęcia i filmy na naszego maila. Cześć!